No witam serdecznie w nowym roku, moje ulubione urwisy. Od razu szybkie info na start. Prosiliście o Discorda, więc go dostaliście. Serwer został założony i tym razem postaraliśmy się o to, aby był znacznie bardziej przyjazny i zbudowany w taki sposób, aby aktywność była duża wśród wszystkich użytkowników. Ja również zacząłem tam częściej udzielać oraz rozmawiać z wami. Link będzie w opisie, także zapraszam gorąco. A co do dzisiejszego odcinka, to postanowiłem, że zacznę nowy rok w klasycznym stylu, czyli od teorii. Mimo to radzę się nie nastawiać na ich powrót, ponieważ jestem już nimi lekko zmęczony i nie ma aż tylu fajnych pomysłów jak kiedyś. Także traktujcie to jako taki jednorazowy wystrzał oraz prezent z okazji nowego roku. Dzisiejsza teoria skupi się na Simpsonach, jest ona napisana przez użytkownika Zardzewiały 95 na Teoria Wiki, czyli Wikipedii, którą wiele razy reklamowałem i zachęcałem was, abyście tam wstawiali swoje autorskie teorie, które potem ja mogę wyłapać i wstawić na odcinku, tak jak dzisiaj ma to miejsce. Ogólnie ta teoria była już przeze mnie omawiana parę lat temu, ale postanowiłem zrobić ją raz jeszcze z dwóch powodów. Oryginalny materiał zawierał 3 teorie, gdzie na każdej skupiłem się minimalnie i pokrótce przedstawiłem każdą z nich, w tym tę dzisiejszą. Drugi powód jest taki, że cały film trwał zaledwie 5 minut, a jest to dosyć krótki czas jak na 3 teorie, więc uznałem, że pewnie są tacy, którzy chcieliby o tej teorii słyszeć trochę więcej, dlatego postanowiłem wziąć ją na warsztat i rozwinąć w pełni, tak jak to było przedstawione na wiki, także zapnijcie pasy i lecimy. Teoria zakłada, że Homer Simpson od czwartego sezonu jest w śpiączce. Teorię zacznę odcinkiem Homer the Heretic, którego premiera miała miejsce w 92 roku. W tym odcinku Homer miał dość chodzenia do kościoła, więc postanowił nie iść. Spotkał w tym odcinku Boga. Ale najważniejsze jest to, o czym Bóg z Homerem rozmawia na końcu. Homer pyta: Panie, powiedz mi, jaki jest sens życia? Bóg odpowiada: dowiesz się, jak umrzesz. Powiedz mi teraz. Nie poczekasz pół roku? Dalej autor opisuje odcinek 18 czwartego sezonu, który premierę miał 93 roku, prawie pół roku później od poprzedniego omawianego odcinka. W tym odcinku Bart zrobił prima aprilisowy kawał, przez który Homer doznał urazu. Homer po jakimś czasie wpadł w śpiączkę. Być może wtedy, gdy od spotkania z Bogiem minęło właśnie 6 miesięcy. W odcinku sprzed pół roku Homer dowiedział się, że zostanie mu góra właśnie pół roku. Przypadek? W odcinku Homer budzi się, ale w jaki sposób? Nagle zezłoszczony na Barta, nie reagował na nic poza tym? Nie zareagowałby na piwo? Otóż Homer się nie obudził, tylko myśli, że się obudził, a tak naprawdę żyje w swoim świecie, w którym wszystko jest możliwe. Po tym odcinku przygody Simpsonów stały się bardziej niemożliwe. Homer poleciał w kosmos, wstępował w najróżniejsze profesje, był w najróżniejszych zakątkach świata i tak dalej, i tak dalej.
Przedtem tego nie było. Według autora kolejnym dowodem są osobowości bohaterów. Homer wyolbrzymił osobowości swoich znajomych, przyjaciół, rodziny. Na przykład Liza stała się supermądra, z poglądami jak u 40-letniej kobiety. Bart z rozrabiaki popadł w jeszcze większą skrajność, a Marge stała się jeszcze bardziej wyidealizowana. Homer takich pamiętał, więc i tak żyją w jego umyśle. Kolejnym dowodem są odcinki o przyszłości Simpsonów, jakby je wszystkie razem zebrać, wydają się wręcz niemożliwe do złączenia. Czemu? Ponieważ Homer posługuje się tylko i wyłącznie relacjami swoich dzieci, które go odwiedzają w szpitalu. To dlatego dzieci są zawsze głównymi bohaterami tych historii, a Homer jest tylko tłem lub bohaterem drugo, a nawet trzecioplanowym. Homer w swojej podświadomości po prostu dopisuje siebie do tych historii. Jego mózg interpretuje to tak, jakby sam tam był. To też tłumaczy, czemu dzieci ciągle mają te same głosy, bo tak je pamięta. A więc jego mózg tak to interpretuje i mimo że dzieci słyszy, nie potrafi sobie wyobrazić ich z innymi głosami. Dodatkowo w odcinkach o przyszłości pojawiali się bohaterowie, które zmarły, na przykład żona Flandersa w Lisa Wedding. Drugą kwestią jest Marge, która w odcinkach o przyszłości również pełni role poboczne jak Homer. Dodatkowo praktycznie w ogóle się nie starzeje. Ale co by to mogło oznaczać? W odcinku Bart to the Future Marge i Homer byli w separacji. Niby poszło o dom, ale według autora są inne cztery możliwości. Po pierwsze, po prostu Marge nie wytrzymała emocjonalnie i po 13 latach Homera w śpiączce odeszła. Drugie wytłumaczenie może być takie, że po prostu zmarła, a cała historia była wyparciem, w której Homer śmierć przeistoczył w separację, którą to jeszcze może uratować i jakoś z Marge żyć. Trzecim wytłumaczeniem jest możliwość, że jej po prostu odbiło, przez co w wielu odcinkach można zauważyć wahania jej osobowości. Czwarta i najbardziej rozwinięta według autora sytuacja może być taka, że Marge jednak może nie ustępować Homerowi na krok od momentu, gdy trafił w śpiączkę. Na prawidłowość tego mogą przemawiać odcinki o problemach małżeńskich. Homer słyszy smutną Marge i przypisuje winę za ten stan sobie, które przejawiają się częstymi problemami małżeńskimi, które oczywiście naprawia. To łagodzi poczucie winy u Homera, ale nie na długo. Homer ma wyrzuty sumienia, co by nawet tłumaczyło sprzeczkę w jednym z odcinków, gdzie po prostu dzieci były wraz z matką przy Homerze i rozmawiali. Dla Marge szpital stał się drugim domem i spędza tam możliwie jak najwięcej czasu, przez co sama straciła całkowicie życie towarzyskie, a wszystko obraca się wokół Homera. Ta możliwość według autora jest najbardziej prawdopodobna. Idąc dalej, skupmy się jeszcze na postaci Maggie. Nawet w odcinkach o przyszłości nie jest w stanie mówić.
Powód jest prosty, Maggie nie zna Homera, nie wie kim jest i pewnie rodzina to przed nią zataiła, aby się nie smuciła jego losem. Homer więc nie usłyszał nigdy jej głosu, więc nie wie jak brzmi, dlatego jej obraz jest wygenerowany przez opowieści dzieci. Dalej mamy postać Abe'a Simpsona. Teoretycznie w odcinkach o przyszłości powinien mieć ponad 100 lat, ale tu pokazano, że został zahibernowany. Ojciec Homera był już w zaawansowanym wieku, gdy ten zapadł w śpiączkę. To mogło go wpędzić w depresję, że stracił syna, przez co zmarł niedługo po tym. Prawdopodobnie miało to miejsce podczas ostatniej wizyty u swojego syna, kiedy wyznał on Homerowi, że zawsze był z niego dumny. Po tym odcinku jednak w wyobraźni Homera Abe dalej był dla niego podły, jednak zawsze tego typu historie kończyły się wielkim pojednaniem ojca z synem. Homer cały czas przypomina sobie wszystkie zgrzyty z ojcem i przeistacza je w happy endy. Według autora niektóre z nowszych odcinków Simpsonów zdają się potwierdzać tę teorię. Między innymi 9. odcinek 27 sezonu, gdzie pokazano, że Abe Simpson zmarł. Widać, że dla Barta Abe po tym jak Homer zapadł w śpiączkę stał się bliższy. Bart, mając pretensje do ojca, że mimowolnie jest w śpiączce, ten wyobraził sobie, że był wtedy w domu na imprezie u Barta, mimo że powinno go tam nie być. Ostatnia scena z odcinka to pogodzenie się Barta ze śpiączką ojca. Dodatkowo warto zauważyć, że wraz z minionym czasem Marge przestała się pojawiać. Jest jeszcze odcinek 12 28 sezonu. W nim jedna ze scen pokazuje wspomnienia Homera. Pokazuje go jako starca podpiętego do aparatury. Jakim cudem jest takie wspomnienie? Tego autor nie wie. Pozostaje jednak jeszcze kwestia, w jakiej śpiączce Homer może być. Na pewno kontaktuje w drobnym stopniu ze światem. Może się budzić i otworzyć oczy, ale nic nie mówi. Może oglądać telewizję, dzięki której łączy najnowsze fakty ze świata ze swoimi historiami, dzięki czemu technika wciąż w serialu postępuje, tak samo jak i może spotykać się z gwiazdami, których obejrzy. Czy teoria jest prawdziwa? Autor uważa, że dowiemy się zapewne w ostatnim odcinku Simpsonów, w którym, jeśli teoria mówi prawdę, Homer się obudzi i jako staruszek dowie się, co się działo tak naprawdę, a póki co, jak wiemy, serial nie chce się zakończyć. I to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się z tą teorią, a co do samego materiału, to odpowiednio go ocencie. Jeszcze raz zapraszam Was na mojego Discorda, link znajdziecie w opisie, a tymczasem ja się z Wami żegnam, także dzięki za oglądanie, szczęśliwego nowego roku i na razie.